Dobra. Nie ma Cipsika, bo zarąbałem go toporem. Okej, możemy robić... Dzisiaj robimy odcinek z Toilet Tower Defense. Chociaż... Ała, no kurde, no ten, ten topór walony. Tutaj, tak, taki cringe'owy, taki... Taki... W S D, gdzie tu jest W S D? Ale fajnie grać na koncie tego Pipika, czy jak on tam miał. Dobra. Dajcie swoje niki. O kurde. Jak ja nie umiem... Co je? O, to ale dziwno ta myszka. Ty się do tego przyzwyczaiłeś. No Jezu, jak to się robi?
Cześć widzowie! Wylazłem z szafy!
O nie, obudził się! Obudził się! A gdzie mój topór?
No na ziemi. Rzuciłeś go, bo ci przeszkadzał, nie?
A, zapomniałem, przepraszam.
Dzięki, to ja przejmuję stery. Dzień dobry.
Teraz ja cię zarąbię.
Ała!
Cicho, cicho, cicho. Dobra. Chyba przy tym. O! To, to ja, wielki mistrz toporu. Możecie mnie zwać wielki mistrz toporu. A jak będziecie chcieli więcej odcinków ze mną, z wielkim mistrzem toporu, to napiszcie w komentarzach topór! Z dziesięcioma wykrzyknikami. Jak mam nagrać odcinek, jak nagrywam w Cipsi, jak nagrywam Cipsika, który siedzi w szafie, to też napiszcie dziesięć razy topór! Ale z jednym wykrzyknikiem. Dobra. Poczekaj, wypuszczę go z szafy, bo ja nie wiem, co dalej powiedzieć. Poczekaj. Dobra, wypuściłem cię, no gadaj coś.
Nareszcie. Dzień dobry widzowie. Zasubskrybujcie mój kanał. Obecnie tyle chciałem powiedzieć. Cześć.
Naprawdę?
Tak. A jego kanału nie subskrybujcie, bo on mnie, bo on mnie zjadł.
Jak cię zjadłem, jak cię, jak cię odrodziłem.
No tak. Dobra, no nie mogę nic postawić. Nie... Dobra, wiesz co?
Brawo, jesteś geniuszem. Chowam cię do szafy. Okej. To, że nie ma naszego Franciszka Białego. To jest jego ksywka oczywiście, a on się nazywa Cipsik.
To jest fajnie akurat. Wreszcie będzie spokój. A teraz coś ze szafy wychodzi, więc to już nie moja wina. Wow! Dobra. Po przywitaniu możecie, możecie zgadnąć, jak ja się nazywam na YouTubie. Pewnie nie zgadniecie, bo nigdy nie słyszeliście mojego głosu. A jak ktoś z was zgadnie, to macie mnie zasubskrybować. A jak nie, to przyjdę do domu z toporem i...
Idź sobie!
Nie, nie, nie! Ja do szafy, nie do szafy.
Dobra widzowie, jak już, jak już e, e, zrobiłem swojego rewengę, to możecie przysyłać mi e, różne rzeczy. Proszę was. Będę bardzo, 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 ba, bardzo wdzięczny.
Wypuść mnie z tej szafy!
Zamknij się, dobra? Dobrze, jak już nie mamy żadnych problemu, pro, pro, problemów, możemy zagrać sobie desert.
Prognozę prodomy!
Jesteś Gugu Gaga, wiesz?
Gugu Gaga Stripper Osa.
Dobra, wiecie co?
Ignoruj.
Wiecie co, widzowie? Jesteśmy sobie, to, to tak naprawdę to jest Leon Koziarski,
Leonidas Pro.
Leonidas Pro na jego kanale. Tak się nazywa, nie subskrybujcie, subskrybujcie go, tak, to, to, nie, znaczy tak.
Subskrybujcie mnie. O, pan Jaś.
Jaki pan Jaś? Jesteś jakiś głupi. Jak, gdzie pan Jaś? A, dobra, widzę, widzę. Widzę pana Jasia. Bad Speakerman. Dzień dobry, panie Bad Speakermanie. Co pan robi? Ej, w ogóle, czy ty masz zasięg do nich? Dziękuję. <laughs> Ja, ile ty masz cooldownu? Fajnie.
cztery sekundy.
Fajnie, fajnie, wiesz, polecam cię. Nie polecam, znaczy cię nie polecam na przyszłość.
Polecam cię.
Nie polecam cię. Ty Bad Speakermanie głupi, po co ja cię wziąłem na sam początek? Mogłem kamera helikopter wziąć, byłoby o wiele lepiej. Dobra, kilka toalet sobie przejdzie, ale co z tego? Ten odcinek nie jest nagrywany przeze mnie, bo mi się nie chciało grać w tę głupią grę, ale nasz kochany Leonidas chciał, żebym w to zagrał. Bo jest u mnie w gościach. Nie polecam.
Mieszkamy koło siebie, więc.
Mieszkamy koło siebie. Widzimy się przez balkon jak coś.
Ty nie masz, no w sumie ty przez mój balkon.
No przez okno, a ty przez balkon.
No.
Jesteśmy sąsiadami.
Ja wyjdę na balkon, a ty, a twoja, a twoja morda już się na mnie patrzy i mi macha.
A ja, a ja patrz... Tak, tak, macha ci. Kurde, ja to przegram! Dobra, wiesz co, nie.
Zaraz Leonidas zagra i pokaże ci, jak to się robi.
Pokażę, jak ci się to robi.
Pokażę ci się, jak to się, się nie robi, się, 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 pi, się, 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 się.
Fajnie by było, jakbyś zmienił myszkę.
Dla mnie to myszka jest okej.
No po, patrz, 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 patrz.
Nie, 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 nie. Teraz nie mogę, bo teraz mo- nie możesz mi przeszkadzać, bo ja teraz upgrade'uję.
Łopys!
Ja teraz upgrade'uję moją post. O, jest. Nareszcie się udało.
Patrz. Jak daję tą myszką w górę, patrz, jak daję tą myszką w górę, to... A nie, jednak działa.
No właśnie.
Nie, bo ja dawno nie grałem.
Dobra, słuchajcie widzowie. Dwie osoby z komentarza, w komentarzach, pierwsze dwie osoby, które napiszą, które napiszą, um, które napiszą e, Tytan Cameraman, będą dosta... <laughs> Brat już odpalał telefon. Wygrywa, nie wiem jaką postać. Kurde, Egg Launchera? Kameramana?
Egg Launchera i Egg Launchera i tego, i glitcha.
Nie.
To jest mega fajne. I napiszcie swój nick w komentarzu też.
Nie. Tak, tak, nick w komentarzach. Ale słuchajcie, bez błędów i napiszcie do mnie. Ja, ja wam, ja wam pokażę, jaki ja mam nick. Po małpie. No halo! I say gu, gu, ga. Widzicie? Tutaj, Franek dwadzieścia cztery Lemon. Teraz idziemy na trading plażę po jakąś postać dla was. Nie mam gemów, ale wiem.
Franek!
Yy, będę, będę się tak tradował, że będę na przykład szukał...
Franek będzie się tak tradował, że Tytana Kameramana wytraduje za Tytana Kameramana.
Tak.
Tylko zwykłego. Za upgraded. Franek, wiesz co ci się opłaca?
To mi się opłaca.
Wrzucić cię do szafy!
Fajnie.
Czemu to jest takie przekreślone?
No bo tutaj masz tak. Teraz jest głośnik jakby słychać cię? Więc widzisz.
Aha, to to jest takie co? No to widzowie przepraszamy za takie ujęcie brzydkie.
No właśnie, bo to trzeba ku...
Z D.
No. I można, można z tym mikrofonem robić takie, takie wiesz, takie ku... I takie bip jest. Takie bip.
Takie. No ja pier... O, okej.
<laughs> Ej, no ja pier... O, jakie to było dobre. O ja pier... O.
Eee, nie wiem, za, o, za Sinister się wytradujemy.
Nie opłaca ci się.
Rufet. Sinister jest dobry.
Dla osób, które lekko myślą.
Czyli dla ciebie.
<laughs> No to do mi daj. Ej, zobacz, jaka fajna kaczka. Może i ściska.
No nie. A, A, S M R, A S M R, A S M R. No co ty robisz? Jesteś okropny. Czemu mi bekasz?
<laughs> Robiłem ci A S M R. Będziesz mieć free content.
Słuchajcie. Leon nie umie robić free contentu, nie.
Nie, no, no, no będziesz mieć free content. A wiesz dlaczego? Bo teraz każdy, bo jak ktoś to obejrzy, to potem prześle dalej, prześle dalej. I będzie słychać głos mojego bekania. I to będzie viral.
A się kuka.
Na przykład jak bi, babo, bi, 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 coś takiego jak coś.
Jakie biba, bo bi, bi, bi.
Bo... <laughs> O, pani, za... nie, nie opłaca ci się. Saka. Sraka.
Mm, jak coś widzowie, dałem...
No kur... O.
No przestań mi wyciszać mikrofon, widzisz? A widzisz tą lampkę w środku.
No. Taka ła, ła.
No przestań indyk indykować. Indyczyć, nie indykuj.
Go, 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 go. Dobra.
Dobra widzowie. E, dałem Leonowi, bo go okradł kolega.
Pokaż ten zegarek. O, fajny. Ale śmierdzi.
To jest zegarek mojego dziadka, który ma pięćdziesiąt pięć lat.
Ale śmierdzi.
Haha, ten zegarek ma pięćdziesiąt pięć lat. Dobra.
A ja myślałem, że ty masz pięćdziesiąt pięć lat.
<clears throat> Nie, mój dziadek ma... Mój dziadek.
W sumie przez tyle nagrałem Spika do pięćdziesiąt pięć lat.
Tak, faktycznie.
A za ile będą nowe Robuxy?
<clears throat> Nowe Robuxy nie wiem kiedy. Ale wiecie co, widzowie? Oddałem mojego streamer kameramana, Santa T V Mana i kogo tam jeszcze ci oddałem?
E, tego mecham.
Mech, mech, mech tego, scientista. Ale ja, go, ja ich miałem dwóch. I słuchajcie, dlatego, że go kolega, w sumie to nie kolega, ale okradli go, więc on mi to odda, ale aktualnie...
Możecie go hejtować.
Co?
Możecie go hejtować.
Tak. Napiszcie, napiszcie, oddaj, oddaj Leonowi postacie. Ja wtedy mu powiem, żeby wszedł na mój odcinek i wtedy zobaczy, jak, jak błagacie.
On wydał to jakiemuś losowemu typowi za free.
No. I będzie płacił gemy.
Dobra, za dwa tysiące. Nawet więcej.
Dobra, jaką postać wziąć, żeby ją postawić na tym, na początku? Ka- kamera helikopter?
Daj mi to.
Kamera helikopter? Ja też myślałem nad ninją.
Kurde no. Ale dziwne. Jakby ktoś mi się zesrał. O, ty masz te fajne urządzenia do plasteliny.
Tak, do plasteliny. Ja jestem bardzo fanem plasteliny.
To już wiem, dlaczego ostatnio miałeś plastelinę na zębach.
No. Ja sobie nie miałem co jeść. Nie dawali mi jedzenia, więc musiałem jeść plastelinę.
Zapalę ci światełkę, bo jest bardzo ładnie.
Nie.
Dlaczego nie?
No bo ja nie lubię światełek tu na klawiaturze robić. Dobra, wiesz co, ty sobie graj, a ja ci będę coś zrobił, czekaj.
Nie, nie będziesz mnie dusił.
Nie będę cię dusił, patrz, su toilet.
Su Toilet.
Su, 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 su.
Susan Toilet. Ej, Susan Toilet. Susan Toilet.
Suzan toaleta.
Damy harda.
Dobra, ty grasz, a ja...
No ja pie... Okej. No nie na Nightmare'a, powaliło cię?
Pi, papo, pi, pi, papo, pi. Dobra, na, na harda.
Nie, e, e, e.
Aaaa! What the hell?
<laughs> Ale ze mnie gigachad Sigma Och Digital Fortnite Man.
Dobra, dawaj, że ty grasz, a ja ci będę musiał utrudniać, okej?
Tylko nie jajkiem na głowie.
Nie jajkiem, no co ty gadasz? Dobra, ty graj, bo jak przegrasz, to, to wtedy dostajesz karę. Jak przegrasz, dostajesz karę.
Czyli złamane plecy.
Tak. No karę.
No widzowie musi... Dobra, widzowie, teraz ja przejmuję stery. Franek sobie poszedł. Ja mam taki plan, żeby na nim zrobić pranka i nasrać mu na biurko. <laughs> O nie! Czy to, to co my...
To tylko, to tylko pędzelek, chłopie. Nawet nie z farbą.
Poczekaj.
Tylko z wodą. Tylko wodą.
Nie! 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 Dlaczego włosy?
No bo włosy są najlepsze.
Dobra, na razie jest spokojnie. Tego zaraz jak znając życie zacznie mi świecić latarką w oczy. Już widzę tego diabełka. Mogę wam powiedzieć jedną ciekawostkę, jaki Franek jest. Mogę wam powiedzieć, nie Franek, tylko Cipsik. Franek to jest mój kolega, taki inny.
Jestem Franek, debilu.
To jesteś Franek, no nie, no, nie wiedziałem, że ty to nie ukrywasz. Mówię, jak mówiłem na ciebie Franek Białasz, to...
Biała. Powiedz to, Franek Biały. Franek.
Franek Biały. <laughs> Daj mi to na chwilę, do mikrofonu.
Nie, bo ty musisz grać, a ja ci muszę przeszkadzać tym, <laughs> tym wszystkim.
pięćdziesiąt, minęło pięćdziesiąt minut odcinka.
Jak pięćdziesiąt minut odcinka?
piętnaście minut.
piętnaście minut, no no piętnaście, no. Bekać mi się chce.
Czekaj chwilę.
O nie! Daj mi spokój.
Kolejne utrudnienie.
No zaraz przyjdę z papierem toaletowym, jak znając życie.
Zaraz cię wepchnę do skibidi toalety.
To fajnie. I co jest? Ekran się wyłączy. O.
No, to jest kolejne utrudnienie.
Ale się włączył. No i ciemno jak w dupie.
Kolejne utrudnienie. Masz... Zasłoniłem rolety i masz tak ciemno.
No i ja wszystko widzę.
No, może i tak. Teraz. Może i tak. Ale ja ci zaraz dam kolejne utrudnienie.
Nie! Nie, no daj mi spokój!
I teraz musisz ten komputer włączyć. A zanim on się włączy, to ty możesz przegrać.
No i niebieski.
Wiesz, że to się nie nagrywa. A nie, nagrywa się nadal. Ej, dobra, ty nie przegrałeś! Chłopie, jakie sigma.
Znam sposoby.
Dobra, teraz masz kolejne utrudnienie, ale nie możesz tego zdejmować. Tych słuchawek.
Nie!
Ej, ty dobrze ci to założyłem?
Sam se założę.
Tak. Dobra, załóż to sam.
Dlaczego tylko ja mam tak przewalone na odcinkach? Ale widzowie, nawet mi się to podoba. Chociaż sam siebie nie słyszę. Co to są w ogóle za słuchawki? Nie no, fajne by były. Jeszcze jakbyś muzykę puścił, Franek. Franek, gdzie moja muzyka?
Co?
Gdzie moja muzyka?
Jaka muzyka?
Nie, nie, lepiej nie, lepiej nie, lepiej nie. Nie puszczaj mnie żadnej muzyki. Nie, nie. O. Co to jest? Zdjęcie. O, Dorema Spajka. Fajnie.
Nie, nie, ja sam, ja sam.
Co ty szukasz? Czego ty szukasz?
Lepiej się zajmij grą.
Nie muszę, bo i tak wygrywam. No! Śmietniku.
Hehe, to możesz czasem, czasem teraz przegrać.
Nie przegram. No.
Jestem za mocny na przegranie. Gdzie on jest? Nie, jak znając życie, zaraz mi wyskoczy jak Freddy Fazbear. Ała, moja łeb! Ała! Nie, to e, e, e! No co ty robisz? No co ty robisz?
Ha, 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 ale ci żem utrudnił grę, ale żem ci utrudnił grę.
No, nie na długo.
Ajajaj, ajaj, ajajaj, nie, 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 błagam, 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 błagam.
Nie na długo, nie na długo. No nie!
Jest, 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 jest. Jest, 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 jest.
Wiem, ale aż tak mi nie utrudniaj, chłopie.
Ale to właśnie ma tak być. Pokonałeś tego G-Bossa!
Pokonałem G-Bossa.
Naprawdę, naprawdę, o nie, o.
Potem ma się kolejnego.
Tak, tak, zaraz zobaczysz, jakie ci utrudnienie przygotowałem.
Nie, no proszę, nie wyłączaj mi ekranu. Ała! Mój łeb. Nie no!
No i proszę.
Okej. Widzowie, Franek jest poje... Pokręcony bardziej.
Uwaga, uwaga, kolejne.
Widzowie, Franek jest poje... Any.
Kolejne utrudnienie.
No nie, no co ty mi wsadzasz?
O, tutaj. No i proszę.
W sumie mi to nie przeszkadza, mama też mi wsadza. Nienawidzę cię, Franek. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty się znowu pod szafą schowałeś? Chłopcze jak Freddy Fazbear zaraz mi... I gadaj pod moim krzesłem. Nie, nie! Nie, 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 Franek! Nie, nie, nie! Franek! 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 Nie, aż tak... O, Franek! Franek! Bo cię zarąb. No, Franek!
Ej, ty to na bank już przegrałeś.
Nie, chłopie.
Tak! Jest!
A skąd wiesz, że przegrałem?
No nie wiem, możesz coś postawić.
Kurde, poczekaj, bo mi się zlagowało. Okej. Jeszcze uratuję sytuację, obiecuję ci, obiecuję ci.
E, zobaczymy, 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 dawaj.
Obiecuję ci, obiecuję ci.
Ja chcę, żebyś ty to przegrał, bo na tym polega challenge. Bo jak tak, bo jak ja przegram i ty to zrobisz, to ja piję ostry sos, a jak ty, a jak ty przegrasz, to ty pijesz ostry sos.
Wow. Powaliło cię.
Nie, nie powali.
Nie no, Franek, ja się nienawidzę.
Ajajajajajajaj. Kurde, no jak?
Normalnie. <laughs> No Franek!
Nie, no ty na mnie, no.
Ej, sprawdź, czy to się w ogóle nagrywa. Nagrywa się, nagrywa się, wszystko jest udokumentowane. A, jest.
Nic mi jeszcze nie przyszedło. Wygrywam! Jak ja to wygram, to Franek... To Franek... Na, to Franek...
Ty tego nie wygrasz! Lecą na ciebie, lecą na ciebie toalety.
No koniec! Jak ja, jak jeszcze raz tak z tobą zrobię challenge, to ci tak dokopię!
Okej.
Nie no, przegrałem! Koniec!
Co?
Jeszcze miesz... Nie, nie przegrałem na razie, ale mogę przegrać zaraz.
Tak.
Ale jak te mi przejdą... Jak te mi przejdą, to się w sumie nic nie stanie.
Tak. No nie.
Nie, przegrałem! Przegrałem!
Jest, jest, jest.
Albo... A...
Możesz go jeszcze ulepszyć, ale to nic ci nie da chyba.
Ja wyciągam te gówno, bo mnie już boli plecy. Franek!
Ty się lepiej, za, ty się lepiej zajmij grą.
Nie! Franek!
Nie, dobra, przegrałeś. Przegrałeś.
Nie wszystko do stracenia.
Piły, pijesz ostry sos, pijesz ostry sos, pijesz ostry sos, S, S.
Jeszcze teraz będzie kolejna taka runda i ci tak dokopię.
Ale nie ma, kurde, kurde, już nie ma rundy, już nie ma, koniec odcinka.
Fuck.
To, to był odcinek z y, y, challenge'u, challenge'u z Leonem, że Leon pije ostry sos.
Leonem.
Teraz widzowie, czekajcie, bo jeszcze nie wyłączamy tego odcinka, jeszcze zapalimy tutaj światło, odsłoniemy rolety. Ty tu nic nie zatrzymuj, zostań tutaj.
Ale nie cały kubek tego sosu.
Nie cały kubek, co ty? Dobra, weź zgaś światło, zgaś światło.
Mamy mu... A gdzie one pojechały?
Nie mam pojęcia, zgaś światło, zgaś światło. Dawaj, zgaś światło.
Franek, daj mi jedną łyżeczkę tego sosu.
Jedną łyżeczkę, zobaczysz.
Jest. A jakiego?
Aha, i pikantnego, hopie. Dobra, widzowie, e, jak oceniasz challenge? Fajny?
No, jak obu... no nie powiedziałbym, trochę mnie bolą plecy od tego.
Tro, trochę cię bolą plecy od tego wsadzania.
I moja psychika trochę siada od tego challenge'u, ale fajne.
Co ty mi zrobiłeś z tym? Nie! A, zrób to, bo, bo, bo mnie zaraz coś trafi.
Dodaj mu tego. Nie, tak, nie, tak, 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 tak. Powinienem się zgodzić, powinien, powinien się zgodzić. Daj mu T V Woman. Co on pójdzie? Plus, plus, plus. Odrzuć od niego, odrzuć od niego, odrzuć, odrzuć.
Dobra, widzowie, napiszcie swój nick. E, jakby mój nick po małpie, znaczy swój nick po małpie, ja wam wyślę w post office takiego ładnego y, glitch kameramena, albo y, będę mógł wam wysłać jeszcze tego, jak to się nazywa?
Daj mi tą, daj mi. Egg Launchera?
Egg Launchera i glitch kameramena. Ten kto chce.
Dobra, ja będę chciał.
Dobra, a czekaj, ty tu siedź! Siedź tutaj.
Ale nie, bo ty mi zrobisz... Ja nie, ty mi dajesz tą łyżeczkę z tego sosu.
Tak, ja ci daję łyżeczkę.
Widzowie, widzowie, ja się boję. Widzowie, ja się boję. Ja dostanę tak... O, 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 o. A, Franek. Powiedzcie Frankowi, napiszcie Frankowi. Napiszcie Frankowi V dwa i się na nim zemszczę, okej? Jak, na, jak napiszecie, to się zemszczę na Franku. Okej.
Jesteś.
Nie, to ten! Łyżeczkę.
O nie! Ja, ja miałem ci inny dać. Ja miałem ci lepszy dać. Nie!
Widzowie, proszę, napisz, napiszcie mu. Zrobimy mu taki rewanż, że się obsra. Nie wygra ani jednej sekundy.
Ale tylko jedna kropelka, spokojnie.
Jedna kropelka!
No bo to jest bardzo ostry sos.
Nie, Franek! <laughs> Nie, Franek!
<laughs>
Jak ja będę żygać u ciebie w toalecie, to nie moja wina.
Okej. Możesz w moim pokoju żygać.
To okej, na kamerkę ci będę żygał.
Czekaj. Na tą, która przed chwilą się odczepiła.
No. Albo na twój ekran.
Dobra.
Jeden. Jest, jest, jedna!
Nie, nie! Co ty? To dopiero sosik jest.
Jest.
Dobra, tyle możesz wziąć.
Już najlepiej.
Nie, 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 tutaj, tutaj. Dawaj.
Nie, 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 nie.
Dobra, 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 dawaj.
Ja, nie, nie, nie.
Pij to, albo będzie mocna kara.
Ja wolę ka- jaka będzie kara? Okej.
Nie, nie, Leon, Leon.
Nie, ja wolę...
Ale kara będzie jeszcze gorsza. Ta, jak, jak tego nie zrobisz, to kara będzie taka, że będziesz musiał ten cały sos wyzerować, wyzerować.
Wolę pobić.
Hej, ten cały.
Mogę ci dać pizzę. Franek, nie, nie, Franek.
Gdzie on? Leci samolocik.
Franek! Fra... Bo cię toporem!
Dobra, czekaj, na, na, je, na język tylko. Tylko na język.
Nie, nie, Franek, nie.
No nie no.
Franek. Nie zgadzam się. Możemy zrobić inną karę.
Ja bym wypił.
No ty byś wypił. No bo powiedziałem widzowi, że powiedziałem widzowi, piłem, powiedziałem widzom.
Dla widza. Za, dla widza.
Mogę się napić się cytryny.
Tak.
Cytryny. Wolę cytrynę. Mogę się napić cytryny, ale nie całej.
Dobra. Dobra, napijesz się cytryny. Okej, okej. Dobra, to yy, sok z cytryny, tak?
Mało sosu.
Nie mam cytryny.
No to wiesz, jaka będzie najlepsza kara?
To idź, to idź tam.
Wiesz, jaka będzie najlepsza kara?
Jaka najlepsza kara, no?
No, no wymy- mogę wymyślić, mam sobie jakąś karę.
Najlepsza kara.
Albo nie, widzowie wymyślą mi jakąś karę w komentarzach.
Widzowie, wymyślcie jakąś karę w komentarzach, ok? Najbardziej lajkowany komentarz będzie taka kara, ale nie będziesz się mógł się z tego wymigać.
Nie będę, nagramy tego z tym shortsa. A, kie, a ja powiedziałem widzowie, że będzie jeszcze V dwa. Jak dostają lajki, to będzie V dwa i na, będą na tobie się mścić.
No, będzie u mnie odcinek na taki, że znowu Leon do mnie przyjdzie i teraz będę ja grał. Jeżeli ja prze przegram, to będzie źle. Dobra, jak trafię coś... Dobra.
I będziesz grać Nightmare'a.
Nie, ty grałeś, ty grałeś to, to ja też będę grał to samo.
Ja grałem Nightmare'a.
Ty nie gra... Ty grałeś harda.
A ja grałem hard, ale ze mnie debil.
Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek. Piszcie, piszcie karę.
Poczekaj, poczekaj.
Dobra, pa.
Tu, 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 tu. Pytanta, tu.
Skibidi toilet! Skibidi, skibidi toilet!